Na najbliższym skrzyżowaniu zawracamy. Tutaj przypominam, zawsze musimy zatrzymać się przed znakiem stop i upewnić się, czy nie nadjeżdża pociąg z prawej oraz z lewej strony. Widzimy, że jest wolne, ruszamy i dojeżdżamy do skrzyżowania. Uwaga, to nie jest rondo. Jedziemy przy lewej krawędzi jezdni. Zatrzymujemy się w celu ustąpienia pierwszeństwa pojazdom jadącym z prawej oraz z lewej strony. Włączamy lewy kierunkowskaz i przejeżdżamy przez linię przerywaną. Jeszcze raz powtarzamy lewy kierunkowskaz i po raz kolejny przejeżdżamy przez linię przerywaną. Uwaga, aby nie najechać na podwójną linię ciągłą. I po raz kolejny dojeżdżamy do przejazdów kolejowych. Zatrzymujemy się obowiązkowo i ruszamy najlepiej z wykorzystaniem hamulca ręcznego. Dalej kontynuujemy swoją jazdę na wprost.